Cześć, z tej strony Kotek trzy dwa jeden. Dzisiaj y, gramy sobie w y, piłkę nożną z kotkiem trzy dwa jeden i będziemy dzisiaj grali ze Słeną. Słena jest Słena, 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 Słena trzynaście. Dzisiaj kupimy sobie trochę ruchu i trochę skakania, bo słabo nam jest. I do tego jeszcze Jeszcze, jeszcze, chyba też to jest, nie, nie, no jak, no, no jak no nie wystarczy, limit trzeci, X, a limit, a rozumiem, dobra, okej, ze Słena gramy, o, jaki murzyn, murzyn, murzynem gramy, bambusem, bambusem gramy, no w dupę, sali nam gola bambus, bambusek, bambus, bambusek, bambus, no i teraz jest. Ale jest po jeden, ale po jeden. No i teraz raz. Iś, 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 ty, aż ty. Iś, ty, aż ty w dupaczki, w dupaczki, w dupaczki, w dupaczki. Jest! Po dwa. Po dwa. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję, ale jest fajnie, dziękuję, dziękuję. Okej, ostrożnie tu prosto, troszeczkę, troszeczkę prosto ostrożności włączyć, troszeczkę, troszeczkę, tylko troszeczkę dobrze się wrócimy, było troszeczkę niedobrze. Jej! trzy jeden, trzy jeden, ale się spyśnie, trzy jeden, trzy jeden, chyba zaraz mu odwali, trzy jeden, cztery jeden, cztery, cztery jeden, ciśniemy, lola, lola. Jakby coś to w tamtym meczu, gdybyście oglądali, to było dziewięć do zera. Podbiłem mu piłkę prostym podbiciem i piłka bije się ostrożnie, niedobrze. Ale my wrąbał debilnie, ty skurczybyk. Ty jesteś skurczybyku, do mnie chcecie. Ale teraz nie, no super się gra, serio. Musimy tak zulowo biegać tę piłkę po niebiesku. Pum, pam, pam, pięć do dwóch. Pam, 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 pięć do dwóch. Pam, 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 pam. Ale lubię tak. Patrzcie, teraz czekamy sobie, nic nie robimy, to jest patrz. No i już. Czekamy. Czekamy. Czekamy.
Um, Okej, okay, gram. O, z Chelsea gram. Chelsea zarówno mamy punktów, a więc to będzie bardzo ciekawy mecz. Z Chelsea! Uwaga. Chelsea Londyn kontra Manchester City. Manchester czy jednak Chelsea? To tutaj może... Nie, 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 ale nie tak. Nie, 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 nie. Dobrze, nie widzicie tego. Dzięki. Chciałbym poprosić scenarzystę, żeby mi to przywalił w dupę jebyna. Dzięki, dzięki, thank you very much, thank you very much. Very much. Thank you very much, thank you very much. Dziękuję za tego pysznego gola, jednak mi się bardzo przyda. Chyba tyle lat, że nie wiem co robi tu mam. Ale chyba się nie przyda, bo on zaraz będzie bić. Kurczaki, kurczaki, ziemniaki i chleb. La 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 la. O, przykro mi, masz wolny jak murzyn. Taką masz dyscyplinę wiekową. Wolny jak murzyn. Śmierdzący jak lew. O, ale se mi lepiej. Jeszcze ja mam większą bramkę do tego. No to jest jakieś chamstwo, chamstwo nieczyste. Padaj, facet. Kurde, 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 kurdupel mnie tu jedzie. Nie będziesz mnie tu jechał, prowadzę dwa do jednego i ci jedzie podskocz. Żeby tylko posmierdzić ze mną kurczaki i jest. I trzy do jednego, to będę łysego, ale pysznie tu jest, chyba zaraz jest. Dawaj, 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 ciśnij mnie, ludzik. Ludzik McKwac. A mas. A mas. Wow! Ona skozłowała, a, a na głowie przyniosłem ją i cztery do jednego. Tu, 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 pięć, jeden. No właśnie, serio, aż tak słabo mi jest. Tak jak cisnę już, czyli jednak odskoczymy sobie Chelsea. O, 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 jest okazja, nie okazja, jest okazja, nie okazja, zniszczyłem bramkę. Bardzo przepraszam, zniszczyłem bramkę. Oj, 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 oj.
To ty prowadzisz sześć.
Ja prowadzę sześć. <laughs> Hahaha, co mu wybiłem. Ale pięknie. jeden do siedmiu wygraliśmy. To jest co nie. E, ej, to.
A to nie jest na czas?
Co jest, co jest.
To nie jest na punkty?
Jest osiem bym trafił. Kurde.
No dobrze. Poczekajcie chwilę, muszę zrobić pauzę. Zaraz jest. Dobra, już jestem. E, kupiłem sobie tylko jumping i zobaczyłem jakiś Stoke City piętnaście. No więc gramy. Jedziemy. Jedziemy ich szybciutko. Jeden i minutka. To Stoke City. Musimy z nimi wygrać. O nie, patrzcie, jakaś sytuacja to będzie sobie potem przejrzymy wszystko. Ale niedobrze to jest. Happy be dead do you. Już nie żyjesz, piu. Nie, no serio. Hu, pi, pi, pi. Przepraszam za przekleństwa, serio, muszę demontować wszystko na dupo walnięte M N. Menzul! Dzięki, dzięki! O, pomógł mi to z Cezy bardzo. No i ten macie super splęzynę. Dziękuję. Nie no, jak my, my tu musimy przegrać, no ja, ja bym wolał przegrać, a wy? Ja myślę, że też jesteście za mną, żeby to przegrać. Dobra, może nie aż tak szybko, ale... Serio, to jest tak głupio zrobione, że mi chyba zaraz hańba wybija. Jest, poszło, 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 poszło. Jest takie szybko to robię, a ty jesteś słaby. Szybciutko, szybciutko, o, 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 mamy piłkę, ale zielono nam, zielono, zielono, nie, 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 nie pozwolimy, nie pozwolimy. Nie, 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 o nie. No spokojnie, spokojnie, nie. No i rozwalony jestem. Trzy do dwóch. Gówno mac.
Mortadella.
I to gorzej tu jest.
To jest mortadella.
No, no i w chłopa! W hipisa! Kto broni na bramce? Mordę Jezu.
To hippies.
Mm.
Hipisów nie przyjmujemy.
Szybko, szybko, szybko musimy coś zrobić. Szybciej, szybciej. Dawaj, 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 dawaj. jedenaście sekund. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. O, dobrze, dobrze, dobrze. Do bomby, do bomby, do bomby. Jest, jest. Po cztery, po cztery. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Okej, skupiony, spokojny, spokojny. O nie, super jumping ktoś ma. Chyba ja. Tak, podwójny jumping. No i z tego co widzę, to będzie remis. No chyba, że zaraz mi gola ktoś strzeli. Nie, będzie remis. Remis. Ostateczna decyzja arbitra, remis. Ale... No dobrze. Lecimy do Sunderlandu. Trzy punkty. Do Arsenalu jeszcze trochę. O nie, będzie ciężko wygrać. No ale trudno. Instynkt do tysiaka. Operatory. No dobra, to by było na tyle. Proszę o łapkę w górę.